Żadna inna dekoracja nie kojarzy się tak bardzo z adwentem jak wieniec adwentowy. Ten wieniec ozdobiony gwiazdami betlejemskimi może wspaniale urozmaicić czas oczekiwania na święta Bożego Narodzenia. Jako podstawę naszego wieńca użyjemy dostępnego na rynku Biolitring. Ponieważ nie jest on wodoszczelny, musimy go zabezpieczyć od wewnątrz rozgrzanym woskiem. Zewnętrzną część pokrywamy klejem w aerozolu, a następnie przytwierdzamy do niego kawałki folii aluminiowej. W tym celu należy najpierw przymocować kawałki klejem, a następnie dobrze je docisnąć. W ten sposób kawałek po kawałku powstaje lśniąca, srebrna forma wieńca adwentowego. Teraz przy użyciu gorącego kleju trzeba przykleić do podstawy odpowiednio dopasowaną gąbkę florystyczną, do której później przymocujemy świecę. Pozostałą część pierścienia należy wypełnić ziemią. Dzięki niej gwiazdy betlejemskie będą odpowiednio zabezpieczone na czas adwentu. Do zasadzenia wybraliśmy miniaturowe odmiany gwiazdy betlejemskiej. Małe, urocze rośliny są dostępne zarówno z prostymi, jak i krętymi przylistkami. Do naszej dekoracji wybraliśmy miks tych odmian. Białe, proste świece należy nabić na kawałki drutu i przymocować w równych odstępach do gąbki florystycznej. Solidne zamocowanie świec jest w tym przypadku szczególnie ważne. Gąbkę i ziemię przysłaniamy mchem ozdobnym. Do uformowania optycznej ramy wieńca użyjemy wybielonych gałęzi. Należy je przymocować drutem do ziemi i gąbki. Gałęzie nadadzą kształt naszemu wieńcowi i zakryją rant jego podstawy. Wieniec można dodatkowo ozdobić krótkimi gałązkami ostrokrzewu, który podobnie jak gwiazda betlejemska jest symbolem świąt. Teraz wystarczy powtykać kilka gąbek i nasz adwentowy wieniec jest już gotowy, a my możemy zacząć odliczać dni do świąt.